Tak, jesteśmy w bazie operacyjnej. Zaczynamy jej rozbudowa. Pierwsze co, zbadaj każde skrzydło. No to jadymy.
The security wing needs some love.
Musicie iść, powiedzmy, na prawo do komputera, uruchomić.
And Captain Benitez. The J T F love the guy. He can mobilize them and help us get the intel and firepower we need to get all these hostiles off the streets.
To jest skrzydło ochrony. No, pani Fejla, ona mówi, co jest co. Dobra, jedziemy na, na lewo.
The medical wing is a wreck right now.
Tutaj mamy skrzydło medyczne.
Once we get that virologist over here, we can build up a staff, investigate the origin of the virus, and start getting more supplies. For civilians, but for us as well.
No, czyli choćby nową misję nam będą dawać, żeby odblokować skrzydło medyczne. Dobra. I skrzydło techniczne.
The tech wing has obviously seen better days, but if you can get Rhodes back here, he's apparently got a lot of tricks up his sleeve. Former P M C, I think.
Dobra, wszystko my sprawdzili.
Knows more than you think he does. I suspect he'll be very useful.
Musimy iść na dół do wejścia, żeby spotkać się z Fejlao, naszą agentką wspaniałą. Ale przedtem jeszcze możemy sobie odwiedzić, tu są dwie rzeczy. Oficer znowu jest. Zapytaj o raport.
Well, <sighs> so you're a division agent, huh?
Czyli mamy już zaś dwie misje poboczne.
Great. Now, uh, don't dwell on all the death and carnage around you or the fact that so many have tried to do what you're about to attempt and failed and died what surely must have been a horrible death.
Oh, man.
Sure, they have more support than you do now, but so what? Fate's random and heartless. Nothing you can do about that.
Mhm, dobra, w porządku.
Stay positive. I'm just, uh, real glad it's gonna be you out there in the field and not me.
Nie ma sprawy. Dobra, pogadałaś se, to sprawdzimy tablica sytuacyjna.
But I'll let you know what we got. Okay?
Odkryto znowu potyczkę, zrzut. Potyczka, potyczka. Dobra, kit z tym. Na razie cisnemy do misji, że tak powiem, głównej. Czyli spotkać się z tą babką.
Hey, bad news. I'm not gonna be able to get out there. Not with my goddamn leg like this. I'll do what I can from here, but it's not the same. You have no idea how much I wanted to be in the field. I trained for a scenario like this my entire life, but it's worse than anything we could have imagined. You know how they won't let you get too close to anyone, so it won't mess you up when you're finally activated? Well, I did that, and it didn't fucking work. I'm attached. These are my people. This is my city. We're taking it back. Oh.
Look, you need to...
Mm. Yeah, okay. Okay. They're counting on us. Let's not let them down. Mm. Oh.
Coś kulawa ta pani. Misja ukończona, rozbudowa bazy. No i pięknie, czyli trzeba było odwiedzić te wszystkie skrzydła, uruchomić laptopki. I co? I pogadać z panią Fej. O, uzupełnienie uzbrojenia, to sobie tutaj amunicja pouzupełniamy, apteczki i wszystko. No i gitara, dobra. To wychodzimy na zewnątrz, żeby sobie wybrać, wybrać jakąś misję, która została odblokowana. O, tworzenie rozgrywki przy okazji samouczek nam pokazuje, czyli jak mamy jakichś znajomych, którzy grają też w The Division, no to możemy sobie ich zaprosić do grupy i razem napierdzielać zbirów. Na razie nie będę szukał grupy. Teraz wybieramy jakąś inną misję. Dobra, to na razie.